Siema, cześć, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj nietypowy odcinek. W sumie typowy, bo nic nie nagrywałem. Przejdziemy, spróbujemy przejść GeTtInG OvEr It tyle, ile się da. Słyszałem, że jest to ciężka gierka. Zobaczymy, czy serio tak jest. I przyznaję się, mam tu continue, ale to tylko dlatego, że chciałem sprawdzić sterowanie i czułość myszy, żeby nie tracić na to czasu. No i co? Próbujemy, kurde, zagrać w to. A, kurde, już się boję. Dobra, dajemy new game. Nie wydaje mi się, żeby to było jakieś strasznie ciężkie, tym bardziej, że... <laughs> Okej, dobra. Jakoś tak średnio sprawdziłem tą czułość myszy. Czekaj, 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 czekaj. Ło! Kurde, dobrze było. Okej, jestem. Jestem, jestem! Kurde, byłem! Dobra, dajcie mi jeszcze chwilkę. Jezu, ale ten chłop jest silny, nie? Tak teraz sobie myślę w sumie. Kurde, no po kiego czorta się odpychasz na końcu? Dobra. Dobra, dajcie mi chwilę. Dajcie mi chwilę. Dobra, i tu spokojnie. Opadnij.
There's no feeling more intense than starting over. If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute.
Ło! Ole flick.
If you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black. If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it. If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view. Starting over is harder than starting up. If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much. Feel free to go away and come back. I'll be here. All right, thanks for coming with me on this trip.
Dobra, dobra!
And I'll understand if you have to take a break at any point. Just find a safe place to stop and quit the game.
Spadnę? Nie, chyba nie.
And don't worry, I'll save your progress, always, even your mistakes. This game is a homage to a free game that came out in 2002 titled Sexy Hiking. The author of that game was Jazzuo, a mysterious Czech designer who was known at the time as the father of B games. And B games are rough assemblages of found objects.
Ja nie wiem, co ten gościu mówi do mnie nawet.
Designers slap them together very quickly and freely, and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following. They're built more for the joy of building them than as polished products.
<laughs> Jaka gierka, ty.
Okej. Nie, to nie jest ciężka gra. To ludzie mówią, że to jest ciężkie. Wystarczy chwilę po prostu pograć. Nie, kurde, prosta gierka. Proste wykonanie. Kurde, myszka już mi zjeżdża z podkładki, ty. Nie no, nie da się. Ty, znalazłem sposób chyba, nie? Znalazłem sposób. Okej. Nie no, kurde, po jakiego czorta się odpychasz? No i dobra, stój. A to jest jakaś, ten? Jak się nazywa ten kraj, gdzie oni mają tą koniczynę taką? I właśnie garniec ze złotem. Bo no chłop tak wygląda, nie? Jakby z tamtych krajów. Szum wody w tej grze mnie uspokaja. Dobra, dobra. Ej, nie, na spokojnie, to trzeba grać na spokojnie, bo to w głupi sposób się można wykrzaczyć tutaj. Jezu, jak ta gra denerwuje. No nie no, co ty robisz? Okej. Ale to było dobre. Jo. Ale to było kurde dobre.
In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of a B game.
Co, jak ja mam to zrobić?
It's built almost entirely out of found and recycled parts, and it's one of the most unusual and unfriendly games of its time. In it, your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer.
Ej.
And that act of climbing, in the digital world or in real life, has certain essential properties that give the game its flavor.
No amount of forward progress is guaranteed. Some cliffs are too sheer or too slippery, and the player is constantly, unremittingly in danger of falling and losing everything. Anyway, when you start Sexy Hiking, you're standing next to this dead tree that blocks the way to the entire rest of the game.
Co rzekł? Coś tam losing everything słyszałem.
It might take you an hour to get over that tree, and a lot of people never got past it.
Nie mów, że jak spadnę, to wszystko stracę.
You prod and you poke at it, exploring the limits of your reach and your strength, trying to find a way up and over. And there's a sense of truth in that lack of compromise. Most obstacles in video game worlds are fake. You can be completely confident in your ability to get through them once you have the correct method or the correct equipment or just by spending enough time. In that sense, every pixelated obstacle in Sexy Hiking is real.
<laughs> Ja pieprzę, nie chcę już. Ja już nie chcę w to grać. Jezu, czemu tak mocno się odpycha od wszystkiego? Ja byłem, ale jak daleko byłem już, ty. O. <laughs> Ja, jaki flik w ogóle, ty. Dobra. A! No dobra, tu mogę na spokojnie. Zdradzieckie picie w butelce. A! Ale to będzie cichy odcinek. Trudno, pierwszy, w dupie mam to. Że będzie cichy tam, może być. Mogę nawet nic nie mówić. O kurde! Nie no, patrz, teraz nie mogę nic zrobić, no wcześniej mogłem, no. Jakąś blokadę nałożyli mi. No, zniszczę coś zaraz. Nie, no nie mogę, no. Ja cię dupia. Okej. Co? Jestem tak... Upośledziło to sterowanie, no!
Nie, no nie mogę po prostu, no nic zrobić tutaj już. Dobra. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał i jak chcecie więcej, zostawcie łapkę w górę, no. Uff, nie da się tego zrobić. Dobra. Z tego będzie więcej odcinków. Mam nadzieję, że serio mi się to zapisze, ta... Kurde, ta... Postęp. Dobra. Zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się.